Pięknie. Pamięta pan, którą strzykawkę brałem?
Lewą chyba. A co?
Jak lewą? Nie, no nie, no jak lewą? Nie, nie tą strzykawkę wziąłem. No nie, no wypierdolą mnie przecież, no.
Co jest? Halo, co jest?
Jak mogłem strzykawki pomylić? No lewą strzykawkę wziąłem.
Proszę pana, co tam było?
Lewą strzykawkę, debilu, wziąłeś, no lewą strzykawkę.
Co było w tej strzykawce?
No HIV panu wstrzyknąłem, no to... Jaki? Umrze pan zara i tyle będzie zaraz.
Jak mi pan HIV to wcisnął? Ja nie... It's a prank, bro!
No, sprawdzimy pana reakcję, kolanko. Rozluźnić się proszę. Lekko uderzę. Słabiutko.
I co? Wiadomo coś?
W sensie, tak, coś tu źle ktoś napisał, w sensie niewyraźnie. Co to jest cud? No,
Może cukrzyca?
O! Nie, to chyba N jest. Na początku.
To ja może wezmę tutaj pan sobie pomogę.
No, N.
No... Nowotwór! To jest...
Nowotwór, tak!
Nowotwór? Dobrze. Może to cukrzyca jednak była, może to jest C.
Nie, N.
Dobrze, no jest pan gotowy do operacji. No, z mojej strony to wszystko.
Jak to wszystko?
Operację poprowadzi młodszy praktykant.
Ale przecież najmniejszy błąd może doprowadzić do śmierci, co wtedy?
Spokojnie, to wtedy nie zaliczę mu praktyk. Do zobaczenia. Cześć.
Doktorze, ja w sumie nie jestem chory. Zabiłem człowieka.
Matko Boska, muszę to zgłosić.
Nie może pan. Tajemnica lekarska. Chciałem po prostu podzielić z kimś ciężar ukrywania tak straszliwej zbrodni. Tajemnica lekarska. Tajemnica.
Tajemnica. Lekarska. Jak tajemnica, to tajemnica. Następny! Jakieś niedozwolone substancje pan spożywa? Mhm. No i pana strata! <laughs> Powinien pan zacząć. Poproszę. Jako że mamy RODO, nie można publicznie podawać nazwiska, także... Pana z chorobą weneryczną i grzybicą jąder poproszę.
Panie Głazowski, diagnoza jest jednoznaczna. Będziemy musieli zdjąć panu kamień. No. I z głowy. Taki marmur trochę, co?
Dobrze, a czy posiada pan konto na TikToku?
Mam konto na TikTok. Oglądam.
A czy ma pan licencję na WinRara?
Pewnie, że mam. Po co korzystać za darmo, jak można zapłacić?
Proszę spróbować polizać się po łokciu.
Jasne, nie ma problemu. Jakoś tak bliżej był kiedyś, ale ja dam radę.
No, diagnoza jest jednoznaczna. Jest pan debilem.
Ale czemu ja bym dolizał?
Aj, okropny wirus.
Słucham?
Nie, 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 przepraszam, nie u pana, w laptopie. U pana tylko amputacja nogi.
Czemu?
Ale lewej to.
Dzień dobry. Przepraszam, jest tu kto?
Dzień dobry, doktor House. W czym mogę pomóc? Doktorze, strasznie brzuch mnie boli.
A, mnie dupa.
Co?
Co? Brzuch, tak? Tak, to z brzuchem. Dzień dobry. Ja przyszedłem na zdjęcie gipsu.
Dzień dobry. Proszę to podpisać tutaj.
No, jak to przecież?
Dzień dobry. Boli mnie bardzo prawe ucho.
A skąd pan to wie?
No, bo czuję, bo mnie tutaj boli prawe ucho.
Dobrze, ale dlaczego pewność, że to pana ucho?
No co pan gada? No przecież to jest moje ucho, bo czuję, że mnie boli to moje ucho, no to kogo to ucho ma być?
No i widzę, że będziemy musieli zacząć od czegoś na uspokojenie. Panie doktorze, bo mnie tak ostatnio strasznie chyba śledziona boli.
To jest nic. Mnie też w zasadzie tak tutaj napieprza ta śledziona. Znaczy nie śledziona, tylko noga. I nie napieprza, tak trochę pobolewa.
Okej, dobra, to śledziona mnie boli, no i wczoraj aż kaszlałem krwią.
Panie, to jest nic. Ja wczoraj też kaszlałem krwią całą noc. Biegam do kuchni, cała kuchnia w chusteczkach pełnych krwi. Tak myślałem po prostu, bo to żona tak naprawdę ketchup jakiś wycierała, bo dziecko paćkało blat i tak wygląda. No ketchup, krew, podobne to jest.
Jaki ketchup? Mógłby pan tylko nie mówić o sobie? Chory jestem? Krwią kaszlę! Krwią kaszlę, a ty jesteś doktor! Do doktora przyszedłem, pomocy potrzebuję!
Ale ja nie jestem doktorem.
Jestem Wojtek, a to jest taki filmik po prostu. I taki filmik po prostu, tylko że inny, pojawił się na kanale VIP Live. 24 godziny gadaliśmy rymy. I były dymy.
Dokładnie, zasubskrybujcie i na Wiprasa kanał. Chodźujcie, Instagram miałem powiedzieć.
Było lepiej, no.
<laughs>
Elo!